Cześć, nazywam się Krzysztof Łukasik, jestem zawodnikiem drużyny J B G dwa i oraz mistrzem Polski cross country z sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty pod wieloma względami był dla mnie najbardziej wymagającym sezonem w dotychczasowej karierze. Fakt, że walczyłem o kwalifikację olimpijską oraz start na igrzyskach był jednocześnie bardzo motywujący, ale też stresujący. Teraz już zmierzając do końca sezonu, mogę powiedzieć, że towarzyszy mi pewne, mm, pewien niedosyt, dlatego że kilka z wyścigów nie poszło może tak, jakbym tego oczekiwał. No i przykładem mogą być tutaj chociażby Igrzyska Olimpijskie, gdzie gdyby to nie upadek, wydaje mi się, że mój ostateczny rezultat mógłby być zdecydowanie lepszy, ale to poczucie niedosytu staram się przekuć w motywację i chęć do pracy oraz lepsze rezultaty w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. W zasadzie wydaje mi się, że przygotowania do tego docelowego startu, czyli do Igrzysk Olimpijskich, rozpoczęły się już w grudniu, kiedy to byłem na pierwszym zgrupowaniu w Hiszpanii. Potem w styczniu po raz kolejny wybrałem się na obóz w nieco cieplejsze rejony. No i w zasadzie pierwsza część sezonu była podporządkowana pod potwierdzenie, przyklepanie tej kwalifikacji olimpijskiej, a potem okres maja, czerwca były to już bezpośrednie przygotowania do Igrzysk Olimpijskich. Ostatni okres spędziłem na zgrupowaniu wysokogórskim w Andorze. W zasadzie całe przygotowania przebiegły zgodnie z planem. Z perspektywy czasu nic bym nie zmienił. Wydaje mi się, że na igrzyskach faktycznie byłem w swojej topowej dyspozycji, więc wszystko poszło tak, jak powinno. Oprócz fulla, o którym już wspominałem, do swojej dyspozycji mam także sztywniaka Gianta X T C i jest to bardzo udana konstrukcja. To zresztą jadąc na sztywniaku zdobyłem swoje pierwsze Mistrzostwo Polski, ale w zasadzie e, przez ostatni rok korzystam już tylko i wyłącznie z fulla. E, ta nowa konstrukcja Anthema jest e, na tyle udana, e, że w zasadzie e, przestaję, przestałem już myśleć o możliwości wykorzystania roweru z pojedynczym zawieszeniem. E, nowy full, mm, nowy full Gianta jest jakby wystarczająco sztywny, jest to też na tyle lekka konstrukcja, że wszystkie te zalety wynikające z jazdy na sztywniaku przestają mieć aż takie znaczenie, więc w zasadzie w tej chwili Giant Anthem jest moim docelowym i jedynym rowerem wyścigowym.
Więc, e, rozmawiamy trzeciego października, w momencie, kiedy mój sezon letni powoli zmierza do, ku końcowi. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to mam jeszcze dwa wyjazdy, jeden do Francji, drugi do, e, do Grecji i w ten sposób zakończę ten wymagający sezon startowy. Całkiem długi, bo ścigałem się od końca stycznia i na przestrzeni tych kilku miesięcy zaliczyłem pewnie około czterdziestu dni startowych, ale faktycznie jestem już nieco zmęczony sezonem i powoli zaczynam myśleć o, o tej przerwie wakacyjnej. Na pewno po starcie, po ostatnim starcie kilka dni poświęcę na, na roztrenowanie, na roztrenowanie, a potem udam się na dłuższy odpoczynek wraz ze swoją małżonką i będzie to czas, kiedy prawdopodobnie zupełnie nie wezmę ze sobą roweru i przez dwa, te dwa czy, czy, czy trzy tygodnie nie będę myślał o jeździe na rowerze po to, żeby znowu poczuć ten głód jazdy i zmotywowanym przystąpić do przygotowań do kolejnego sezonu. W tym roku miałem okazję startować na Igrzyskach Olimpijskich i niewątpliwie był to jeden z moich głównych celów, zawsze było to moje marzenie. No to nadal w kolarstwie górskim jest jeszcze wiele do osiągnięcia i, i na pewno przyszły sezon też będzie bardzo wymagający. Sezon prawdopodobnie zaczniemy z startami w hiszpańskich etapówkach. Potem skupimy się na wyścigach cross country, wybierając się, mam nadzieję, na wszystkie europejskie edycje Pucharu Świata. Więc trzeba najpierw dobrze odpocząć, a potem brać się do pracy, bo następny sezon będzie też równie wymagający. Jeśli chodzi o, o przełaj, jestem zdecydowanie bliższy deklaracji, że, że nic z tego nie będzie, biorąc pod uwagę, że ten sezon letni w moim przypadku jest całkiem długi. Tak jak wspominałem, ścigam się od końca stycznia niemalże do, do końca października, do tego czasu na jakąś regenerację i ewentualne przygotowania do następnego sezonu pozostaje już bardzo mało, więc e, prawdopodobnie odpuszczę przełaje, tym bardziej, że nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem niskich temperatur i opadów deszczu, e, więc kolarstwo przełajowe pozostawię swojemu koledze z drużyny Karolowi Ostaszewskiemu, a ja skupię się, tak jak wspominałem, najpierw na odpoczynku, a potem przygotowaniach do kolejnego sezonu. Jeśli chodzi o kolarstwo gravelowe, w zasadzie przez ostatnie dwa lata, ze względu na to, jak układał się kalendarz, nie miałem okazji do tego, żeby startować w Mistrzostwach Polski. Ale ty, może w przyszłym roku będzie inaczej, zobaczymy. Na tą chwilę mm, Nie jest to coś, o czym myślę i planuję, ale czasem dla odświeżenia warto jest spróbować czegoś nowego, więc why not? Tytuł, tytuł Mistrza Polski zawsze jest no, taki motywujący i fakt, że przez kolejny rok można jeździć w tej specjalnej koszulce, jest czymś bardzo fajnym, więc Mistrzostwa Polski zawsze wymaga, zawsze wyzwalają takie specyficzne emocje i pomimo tego, że jakby w podobnej stawce zawodników mamy okazję się ścigać chociażby podczas Pucharów Polski, to, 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 to nastawienie przed Mistrzostwami Polski jest zawsze takie wyjątkowe. Wydaje mi się, że, że jakby taki szczególny sentyment mam do, do zeszłorocznych Mistrzostw Polski, kiedy to po dwuletniej przerwie udało mi się no, odzyskać tą koszulkę z, z orzełkiem. Tym bardziej, że, że, że ten wyścig miał jeszcze kilka takich zwrotów akcji i w zasadzie jeszcze tam na przedostatniej rundzie wydawało mi się, że ciężko będzie tą koszulkę odzyskać, no ale jakby ostatecznie zebrałem się wtedy w sobie i, i zdobyłem ten, ten tytuł, więc zdecydowanie te Mistrzostwa Polski z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku no, darzę szczególnym sentymentem.